Niezwykła akcja niczym z filmu, moi drodzy. Chodzi o dzisiejsze przejęcie przez służby byłego ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobro na warszawskim Okęciu. I powiem wam w ramach ciekawostki, zanim zobaczycie całą akcję z wysiadaniem z samolotu i przejmowaniem przez służby, że nie byłoby to możliwe do obejrzenia, ponieważ dyrekcja Okęcia zamknęła dla dziennikarzy i dla ekip telewizyjnych swoje podwoje. Nie można było czekać, aby zobaczyć osobiście przyjazd, przylot tak naprawdę Zbigniewa Ziobro na Okęcie. No ale, moi drodzy, Republika wysłała już z Brukseli Adriana Boreckiego, żeby towarzyszył w samolocie Zbigniewowi Ziobrze, więc dzięki temu całą akcję można było zobaczyć na antenie Republiki. Spójrzcie na to nagranie.
Przepuśćmy ludzi, bo tu stoją, żeby kulturalnie się zachować.
To może się cofniemy?
Ale tu nie ma miejsca, tu i może nas na płycie lotniska.
Ale no niestety mógł pan wyjść przodem, wtedy też
No ale przodem nie mogłem, ponieważ było zakorkowane, ludzie byli przed
Jest miejsce, proszę pana.
aspirant sztabowy Jędrzej Sobolewski z Komisariatu Policji Portu Lotniczego Warszawa-Okęcie, to jest funkcjonariuszem aspirantem Aleksandrem Barejko.
nami.
Panie pośle, jestem tutaj po to, aby zrealizować nakaz doprowadzenia.
Proszę pana, nie możemy w ten sposób traktować ludzi, bo y, trzeba szanować.
Chciałem panu wręczyć nakaz doprowadzenia wraz z postanowieniem i w związku z czym zatrzymać pana i zaprowadzić pana do samochodu.
Tak, tak jest. Ale tak jest. Chciałem poinformować pana, że w tej sprawie Trybunał Konstytucyjny wydał orzeczenie stwierdzające, że moje zatrzymanie jest nielegalne w świetle również decyzji Sądu Powszechnego. W związku z tym musi pan brać pod uwagę również niestety odpowiedzialność w przyszłości.
Panie pośle, realizuję postanowienie sądu.
Rozumiem, informuję pana o
Zapraszam pana, panów proszę o zejście. Sekundkę, tylko niech panowie zejdą, dobrze?
konsekwencjach, których niestety przełożeni pana wprowadzając.
Rozumiem.
Tego się pan spodziewał, panie ministrze, że tak na samolocie, nawet nie na płycie lotniska.
Dzień dobry. Tak słyszę.
Prośba, niech pan zejdzie.